<clears throat> Slajdy szeregowe. Na straży porządku jest nas czterech. Niczym jeźdźcy apokalipsy, niczym czterej muszkieterowie, niczym cztery sery w pizzy cztery sery. Kowalski. Mózg większości operacji. Chłodny i wykalkulowany umysł ścisłowca. Entuzjasta forów internetowych. Szeregowy. Ulubieniec okolicznych niewiast. Równie urokliwy co zabójczy. Najczęstszy gość naszej lodówki. Rico, ekspert od materiałów ciężkich. Nasz najbardziej wybuchowy towarzysz, ale jednocześnie dusza każdej imprezy. I ja, Skipper. Najrozważniejszy, najbardziej zabójczy, przystojny, ale przede wszystkim skromny szef tego domu wariatów. Razem tworzymy wojowniczą, arktyczną jednostkę. W skrócie W A J. Jesteśmy ekspertami od zadań specjalnych i nie jest nam straszne żadne zagrożenie. Jednakże ostatnia misja. Tam wydarzyły się rzeczy, które zastanawiają mnie do tej pory.
Dziennik pokładowy. Korzystając z faktu, że reszta ekipy wyruszyła na trening kamuflażu do okolicznego klasztoru, postanowiłem przeprowadzić gruntowne porządki w naszej bazie. Wszystko szło zgodnie z planem. Nie wiedziałem jednak, że Bajzel dopiero na mnie czeka.
Stopa!
Mort, jest coś takiego jak dzwonek do drzwi.
Ojejku, <laughs> nie chciałem.
No i weź tu się dogadaj z tymi lemurami. Dobra, mniejsza. Mów, co się dzieje.
Mort wstał i miał pragnienie ujrzeć stopę swego władcy. Ale on gdzieś znikł!
Dobra, wracając. Co działo się dzisiaj rano?
Wstałem, umyłem ząbki, zjadłem mango na śniadanko, poklikałem w pilota <laughs> tego, co wam zabraliśmy.
Ale konkrety, mo... E, zaraz, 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 jaki pilot?
No ten, taki z dużym czerwonym przyciskiem.
Ech, to ewidentnie brzmi jak jakiś wynalazek Kowalskiego. No dobra. Żołnierzu, sporządźcie mi portret pamięciowy. Ja mam ważny telefon do wykonania. Witajcie, Kowalski.
Cześć, szefie.
No proszę, co ja widzę? Czyżby wdzianko dopasowane do misji?
Yy, tak, to jest strój kamuflażowy. Yy, na misji, tak, tak, na której właśnie jestem teraz, tak.
I to ja rozumiem, żołnierzu. Dobra, mam sprawę. Portret gotowy?
Gotowy!
Dajcie mi go tu. Mówi wam to coś Kowalski?
Coś to? Nie. Pilot do mojego kwantowego przemieszczacza cząsteczek?
Po pingwiniemu proszę.
Teleport, szefie.
To by znaczyło, że Juliana gdzieś wcięło. Jakiś pomysł, gdzie mógł się podziać?
Chyba najlepszym sposobem będzie podróż śladami Juliana. W mojej szufladzie powinien być zapasowy pilot do przemieszczacza. Wysyłam też szefowi namiary Juliana z mojego prototypowego lemurodetektora. Powodzenia, szefie.
Dobra, ruszam szukać Juliana.
Yy, przepraszam.
Kim jesteś i czego tu szukasz?
Pani zostawi tę patelnię. Szukam lemura. Podobno był w tych okolicach.
Lemura? Aha, <laughs> nikogo takiego tu nie było.
Aha, coś tu śmierdzi i to chyba nie ten ryż. Obawiam się, że szanowna dama nic więcej mi nie powie. Chyba pora na kolejny pilny telefon. Szeregowy?
Panno Klementyno, czy chce pani jeszcze herbatki? O, oczywiście, oczywiście.
Szeregowy?
O, e, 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 hej szefie.
Skupcie się teraz i słuchajcie uważnie, co mam wam do powiedzenia. Wszystko jasne?
No, jasne jak te błyszczące włosy pańskiej koleżanki, szefie.
Dobra, dobra. Wiecie, co macie robić. Najmocniej panią przepraszam. Obowiązki wzywają, muszę się ulotnić.
No.
Przepraszam, przepraszam. A co tak właściwie pani robi, że ma pani takie piękne i bujne włosy?
Oj tam, nie przesadzajmy.
Nie, no jak to? Pewnie poświęca im pani bardzo dużo czasu.
Ach, no właśnie, dzisiaj nawet nie miałam czasu ich uczesać. Taki zapiekany dzień.
Ojej, a co to takiego się dzisiaj działo?
No właśnie, przyszedł jakiś taki przerośnięty wiewiór i był głodny, no to no dałam mu sushi. Zapytał tylko, gdzie może dostać tego więcej, a jak mu powiedziałam, to zniknął.
No, tu jest mój telefon. Szeregowy, wy jeszcze tutaj?
No, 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 no bo wie szef, no tak się miło rozmawia, prawda?
Odmeldowywać się, matka natura wzywa.
Ech, tak jest. Na razie, szefie.
Najmocniej panią przepraszam, całe szczęście skóry za sobą jeszcze nie zostawiam. Muszę lecieć, obowiązki wzywają. Do widzenia.
Z tymi facetami to zawsze tak samo.
Yy, przepraszam, co się stało, że tak wybitna cesarzowa jak pani na obiad je zupkę chińską?
O. Tak, tak się składa, że w całych Chinach zniknął ryż.
Boję się pytać, co się stało, ale ze wszystkich alternatyw, dlaczego akurat makaron?
Tak się składa, że makaron jest znacznie zdrowszy. O, o, a, a jaki tani? A tak, tak właściwie to ryż. Ryż już dawno wyszedł z mody.
No nie. Nie wierzę w to, co słyszę. Najpierw sprowadza na nasz piękny naród nieszczęścia, a potem jeszcze sama marudzi.
Ale chwila, chwila, po kolei. Co się stało?
Ja ci powiem. O, ja już ci wszystko powiem. Otóż ta cesarzowa, wiecznie głodna, zarówno jedzenia, jak i wrażeń, trafiła na jakiegoś przypadkowego lemura i tak o, zgodziła się założyć z nim o cały ryż, jaki Chiny widziały.
No bo to całe zarządzanie to jest taka nuda. Tu się dosłownie nic nie dzieje.
I ty mówisz, że zarządzanie to nuda? Studiowałem to cztery lata.
Najmocniej Państwa przepraszam, obowiązki wzywają. Będę leciał.
Ech, ta dzisiejsza młodzież. Za moich czasów.
Stary znowu swoje.
Chyba mamy do czynienia z potężną imprezą. Analiza sytuacji. Jeden potężny imprezowy olbrzym. Znajomo wyglądający towarzysz pingwin. Dziwny flakon o niezbadanej zawa... Zaraz, zaraz. Co tu robi Rico? Rico, jak wyście się tu znaleźli? W jakim scenariuszu? Okej. Być może wasza obecność nie jest tu przypadkowa, żołnierzu. Skoro już tu jesteście, pożyczcie na drabinę. Bo. To się nada. Dzięki, żołnierzu.
Dzień dobry.
A co pan tutaj robi?
Najmocniej przepraszam, już schodzę na ziemię. Pan mi powie, co się tutaj dzieje?
No jak to co? Zapodaję najlepszą muzykę dla obecnych tutaj na parkiecie.
Ale ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Pingwinie, nie ilość, a jakość! O!
Co jest? Trzęsienie ziemi czy co?
No nie no, zgłodniałem, ale mam coś na szaloną godzinę.
Pokaźne zbiory. Macie jakichś znajomych w zaopatrzeniu?
Mam parę kontaktów w terenie. To specyficzne stworzenia, ale bardzo przydatne. Nazywają ich...
Stop! Nie spoileruj. Chyba to już czas, żeby wyruszyć w kolejną trudną drogę.
Ale musisz tak dokładać roboty montażyście?
Tak.
Panie, patrz pan jak chodzisz.
Zaraz kurde miniona rozdepczesz, a przecież to jeszcze dziecko.
Wybaczcie panowie, długa droga za mną, przez kilka dni szedłem po ciężkim terenie.
Kilka dni ten montaż trwał dziesięć sekund.
Trudne tereny? Właśnie widzę.
Dobra, dobra, nikt więcej wiedzieć nie musi.
Spoko, spoko. Twój sekret jest z nami bezpieczny.
Te, bo oni tam zaraz bez nas zaczną.
E, tak, miło się gadało, ale na nas już pora.
Zaraz, zaraz, a panowie gdzie tak zmierzają?
To ty nie wiesz?
No, skoro pytam, to chyba nie wiem.
Idziemy na imprezę nieskończoną.
Największa taka impreza w okolicy.
Hmm, daleko to stąd?
E, no nie.
Kilka ujęć i będziemy na miejscu.
Tu się dzieją rzeczy, których nie rozumiem.
O, no nie zrzędź już, tylko chodź.
No i ja wtedy mówię, że przecież nie odmawia się, jak król prosi do tańca, tak? No co to są w ogóle za jakieś głupie pomysły, wymówki?
Julian!
Skipper!
Ty, ty możesz mi łaskawie powiedzieć, co się tutaj dzieje?
Yy... Ej, jak ty tu w ogóle przyleciałeś tak szybko? To skąd, skąd ty się tutaj tak szybko wziąłeś, znalazłeś, co?
Metodologia mojego przemieszczania jest ściśle tajna. Powiedz lepiej, co się tutaj dzieje.
No, słuchaj, Skipper, to jest w ogóle bardzo długa historia. Ale, ale, ale masz, siadaj, ja ci wszystko opowiem, okej?
Okej.
No to tak. Najpierw pogadałem z taką jedną księżniczką, która dała mi jedzenie z ryżem. A że było dobre, to postanowiłem zdobyć całą górę ryżu, żeby je odtworzyć. Potem szukałem najlepszej rozrywki i znalazłem ludzi, którzy tańczyli jak szaleni na mój widok, a więc wziąłem też od nich muzykę. Później pozapraszałem masę różnych ludzi z wielu światów. No i teraz bawimy się tutaj, na nieskończonej imprezie.
No dobra, okej. Wszystko rozumiem, ale jedno pytanie. Po co to wszystko?
Gotowe!
O, już gotowe!
Ale chwila, co jest?
Skipper, dzisiaj jest okrągły jubileusz. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden dni naszej przyjaźni. Proszę, to dla ciebie.
Julian, dla mnie dziękuję. I tak oto kończy się opowieść o imprezie, w której najważniejsza nie była babeczka z dorszem od Juliana, ale przyjaciele, których spotkaliśmy po drodze. Koniec.
Mam sprawę. Portret gotowy?
Gotowe?
Dajcie mi go tu. Mówił wam to Rzesz Kowalski?
Moszt wstał i miał pragnienie ujrzeć stopy swego władcy. <laughs> A króla Juliana już nie było.
To, to, to nie, to...
No.
A, my już nagrywamy.
Tak.
Ha!
Again. Dzień dobry. Czołem.
Spoko, spoko. Twój sekret jest z nami bezpieczny.
Ty, bo oni tam zaraz bez nas zaczną.
I tak, miło się gadało, ale na nas już pora.
I?